Cześć, z tej strony Diler i w dzisiejszym odcinku jak znajdziemy diamenty, to dostajemy dodatkowe serduszka. Jak widzicie, zaczynamy grę w Minecrafta z dosłownie połówką jednego serca, więc jest fatalna sytuacja, słuchajcie. Na szczęście wybrałem taki seed, że jesteśmy obok wioski, więc jeżeli jest tu kowal, to będziemy uratowani. Tylko kowal musi mieć też diamenty, a to nie jest wcale takie oczywiste, że to będzie się działo. Słuchajcie, w tej wiosce chyba nie ma kowala, więc mamy przekichany. Zostaw łapkę w górę w tym momencie, żebyśmy nie zginęli, żebyśmy mieli naprawdę dobry i udany odcinek, bo słuchajcie, będziemy dostawali supermoce, jest i kowal! Ponieważ tak, jeżeli znajdziemy diamenty i będziemy mieli w ekwipunku te diamenty, to będziemy nie tylko mieli dodatkowe niebieskie serduszka, będziemy mieli też supermoce. Więc przekona się zaraz. Siema kowal, co ty sprzedajesz? Nic ciekawego. A tutaj mamy diamenty, słuchajcie, dwa diaksiki. I zobaczcie, wezmę sobie jeden diament teraz, pyk, i słuchajcie, dostaliśmy dwa serduszka, jak widzicie, więc mamy za jeden diament dwa serca i tak, to działa, jak widzicie, te buty to nieważna sprawa, to jest część tego datapaka, no i mamy pierwszy bonus. Słuchajcie, weźmy sobie drugie serduszko, pyk i słuchajcie, mamy cztery serca, no już nie mamy tak przekichane, gdyby była noc, to byśmy może nawet przeżyli, bo wiecie, z połówką serduszka byłoby trochę ciężej. Przy okazji weźmy sobie ten pickaxe, może miecz, no weźmy sobie wszystko, co mamy, nie będę niczym tu gardzić, siodło też tam się może przyda w tym odcinku. No i słuchajcie, teraz zobaczycie kolejną supermoc, którą mamy, oprócz dodatkowych serduszek. Znaczy w sumie na razie to nie jest supermoc, na razie nadal jesteśmy słabsi niż normalny gracz Minecrafta, mamy połowę tego, co zwykły gracz, ale możemy kopać szybciej. Też tego jeszcze nie widać, ale za każdym razem, jak zdobywamy kolejny diament, to kopiemy delikatnie, tak ciuteczkę szybciej. Więc jeżeli znajdziemy tych diamentów zaraz dużo, to będziemy znajdywać kolejne jeszcze szybciej, więc będzie to coraz bardziej OP. Zanim pójdziemy sobie na dół do kopalni, zbierzmy trochę pszenicy, tak żebyśmy mogli mieć co jeść na tym odcinku, bo w sumie po co mi dużo życia, jeżeli nie będę mieć co jeść? I tak je stracę wtedy, bo nie będzie nam się regenerować, więc pyk, szybka akcja, motyka, będzie łatwiej kopać, okej, i zbieramy to. Siema świnka. Zróbmy sobie chlebki, okej, pięknie, pięknie, elegancko. Dobra, ile tych chlebków wyjdzie nam? Dobra, nawet chyba sporo. 42. No ja nie marudzę, możemy już sobie zjeść i rozejrzyjmy się może za jakimś wejściem do cave'a, bo tak kopać się pod siebie to brzmi jak ryzykowna, ryzykowna sprawa. Obok tej wioski jest rzeczywiście jakiś cave i to jakiś bardzo głęboki cave. Będę potrzebować na pewno do eksploracji węgiel. I albo weźmiemy węgiel z dołu, albo już się zabezpieczę i wezmę sobie jakieś pochodnie do łapy. I w sumie, skoro jeszcze jesteśmy na powierzchni, to wykorzystajmy to, zbierzmy koniecznie drewno na tarczę, bo bez tarczy może być lipa. Okej, tarcza zrobiona, weźmy sobie ją do łapki, zbierzmy crafting za sobą, posprzątajmy i lecimy do kanionu, bo to mi wyglądało na kanion, bo jest podłużne, głębokie i pewnie będzie tam pełno diaksów, więc okej, to był głupi pomysł, bo te serduszka się nie regenerują, póki nie zdobędziemy kolejnych diaksów, więc lipa, lipa, lipa. Okej, auć, okej, serio, ej, muszę się ogarnąć, mam już teraz 2,5 serduszka, to jest naprawdę bardzo mało.
A już było naprawdę nieźle. Więc jak mówię, musimy być super ostrożni, ok? Na to, jak skaczemy. Więc tak, idziemy w głąb tej jaskini. Wygląda to całkiem nieźle. Jesteśmy na wysokości 45, więc no jeszcze z 30 klatek w dół i może będą jakieś diaksiki, ale o nie, czy ten cave nie prowadzi nas nigdzie dalej? Nie, on prowadzi dalej. Okej, coś tam mamy, coś tam jest, może. Słuchajcie, tak! Tutaj jest zejście do kolejnego cave'a i tu mamy kolejny kanion. <gasps> Wow! Dobra, dobra, mało włos nie zginęliśmy. To jest mega wielki kanion. Jesteśmy na wysokości 11, to na 11 mogą już być diaksy jakieś pierwsze, więc musimy być ostrożni, rozglądać się i słuchajcie, może coś znajdziemy. Przejdźmy sobie, słuchajcie, do tej wody. Może uda nam się zdobyć żelazo, tak żeby mieć wiaderko i mamy diaksy. Ej, bez kitu, to są najszybsze moje diamenty chyba ever. Raz, dwa, trzy, cztery... Cztery diaksy. Dobra, zobaczymy, ile ich będzie. Zbieramy je po kolei, słuchajcie. Więc tak, mamy teraz dwa diamenty i w tym momencie, jak to zbiorę, będziemy mieli trzy. Patrzcie, pyk! I dostaliśmy kolejne serca! Więc mamy trzy diamenty, to będzie czwarty. Weźmy na niego, od razu zbieramy go i pyk! Kolejne życie, już mamy chyba życie jak normalny gracz Minecraft, tak mi się wydaje. Piąty diamencik leci! Teraz oficjalnie jesteśmy lepsi niż zwykły gracz Minecraft, mamy więcej serduszek. I słuchajcie, ostatni diament chyba, że tu coś jest więcej? Nie, nie ma, nic nie ma. I ostatni diament, pyk! I słuchajcie, wleciało, jesteśmy już dosyć OP, w sensie teraz tak jakbyśmy zjedli takiego refila, mamy chyba życia wystarczająco. Więc to całkiem dobra sprawa, zwłaszcza że po prostu znaleźliśmy kilka diamentów. Teraz jest pytanie, bo ja do końca nie wiem, jak to działa. Czy jeżeli ja te diamenty na coś zużyję, czy ja stracę moje serduszka? Trochę się boję, że tak, ale trzeba to będzie sprawdzić. Upewnijmy się tylko, czy nie ma tam jakichś innych diamentów, bo słuchajcie, taki cave jak ten nie trafia się często. Mamy farta, naprawdę, i trzeba będzie to sprawdzić, bo być może coś tu jeszcze na nas czeka. Okej, parkour! Muszę uważać, ale póki co wyszło na plus. I pyk, dobra, nie, słuchajcie, tutaj chyba nic nie ma poza żelazem, ale żelazo nas jakoś szczególnie nie interesuje, bo żelazo nam nie daje serduszek jak diamenty. Możemy w takim razie zobaczyć, o właśnie, jak ja kopię. Teraz żelaznym kilofem kopię w ten sposób. To jest naprawdę dosyć duża prędkość. Mamy teraz 6 diamentów, przypominam. I zobaczmy, czy to się zmieni, jeżeli, słuchajcie, wydam 3 diamenty na kilof diamentowy. Pyk i klikam. O nie. Odjęło mi diaksy. W sensie diaksy, że mi odjęło, to oczywiste, ale odjęło mi, słuchajcie, życie. Czy odjęło mi też kopanie? Ciężko stwierdzić. Ciężko stwierdzić. No kopię na pewno szybciej. Nie no okej, chyba jest git. Chyba jest git, ale nie mam już tak dużo życia jak przed chwilą, więc przestałem czuć się tak pewnie. Wystarczy, że wpadnę tej lawy i będzie przypał. Jest tu dosyć creepy atmosferka, słuchajcie.
Ale nie no, ja nie marudzę, mamy szybkie kopanie, jest lepiej niż było, kiedy zaczynaliśmy z połówką serduszka. Teraz musimy przejść sobie tą wodą i może zbiorę sobie ogólnie, tak, będziemy musieli zrobić małą przepalarnię, tylko musimy wziąć więcej żelaza i diamentów! Okej, diamenty są, spoko, zaraz je zbierzemy, ale jak mówię, ja też potrzebuję żelazo, więc czekajcie, czekajcie, tylko potrzebuję żelazo, bo bardzo chcę rozlać tutaj wodę, bo jeżeli nie będzie tu wody, będę kopać diamenty nad lawą, to dobrze wiemy, jak to się skończy, prawda? To się skończy tak, że to wpadnie mi do lawy i potem ja wpadnę za tymi diamentami do lawy i będziemy płakać. Dobra, więc ciekawe, ile tych diaksów tutaj jest, co najmniej dwa, więc będziemy mieli znowu już spoko sytuację z serduszkami. Pyk, dobra, w ten sposób robimy. Co ja robię? Co ja robię? Przepalarkę chciałem zrobić, piecyk, pyk, jestem nieprzytomny, dobra, to nam się przepala w takim razie, możemy więc lekko się tutaj ogrodzić, tak żeby nic tutaj nam nie przeszkodziło w kopaniu tych diamencików. Ile ich jest? Co najmniej dwa, tutaj coś jest, pyk, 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 nie! Nie, czyżby to było tylko podwójne złoże diaksów? A, no dobra, okej, ale będziemy kopać diamentowym kilofem na wyższej prędkości, więc zaraz zobaczymy, czy to będzie tak OP, jak się zapowiada. Dobra, mamy 3 żelaza, możemy zrobić więc El Wiadrini i to wiaderko będę chciał wylać właśnie tutaj w obok lawę, żeby nie było przypału. Okej, i rozlewamy. I ziup, i nie ma, i ziup, i nie ma. I jest git. Elegancko. W takim razie teraz mamy diamenty 3, zbieramy czwarty, pyk i dostajemy serduszka z powrotem i piąty, pyk i dostajemy, więc teraz jesteśmy w najlepszej sytuacji, w jakiej byliśmy na tym odcinku, bo A, mamy więcej życia niż normalny gracz Minecraft i B, możemy kopać szybko, plus C, mamy diamentowy kilof, więc jesteśmy już dosyć OP i możemy szybciutko znaleźć kolejne diamenty. Zobaczmy jeszcze raz, jak szybko się kopie teraz, w tym momencie. Uwaga, pyk, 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 pyk. Dobra, jest to zdecydowanie szybsze, żelaznym kilofem, oj, odczuwalnie wolniej, będziemy kopać tym diamentowym, jest git. No i kopiemy na wysokości 11, może zejdziemy nawet troszeczkę niżej i zobaczymy, czy natrafimy na jakieś kolejne diaksiory. Wow, nawet <laughs> dirta się kopie szybciej na tym, no więc polecam, polecam zdecydowanie. I zobaczcie, mamy granicę chunku i właśnie na granicy chunku będę chciał kopać, bo na granicy chunku, jak jeżeli kopiemy, to mamy większą szansę na znalezienie diamentów, więc lećmy tędy, powinno coś się udać znaleźć. I mamy, słuchajcie, na tym chunku udało nam się znaleźć diaksy. Wygląda na dwa diaksy, ale czekajcie, rozkopiemy tutaj dookoła. Czy coś tu jeszcze jest więcej? Nie, to są dwa diamenty, ale nie, yo, tu jest jeszcze jeden diament. Dobra, więc patrzcie. Mamy teraz 5 diamentów, zbieramy teraz szósty diaks, pyk, siódmy diamencik. What? Ile ich tu jest? To był siódmy, teraz będzie ósmy, dziewiąty i jeszcze są dwa. Patrzcie, 10. i będzie tutaj teraz 11. Pyk! Yo! Jesteśmy OP.
Mamy tyle życia, ile dwóch graczy Minecraft, plus jeszcze jakaś tam świnka. Więc jest naprawdę nieźle. Możemy kopać jeszcze szybciej. Już teraz jesteśmy naprawdę prawdziwą maszyną do szukania diamentów, więc jesteśmy naprawdę OP. Ale wiecie co? Jakby szczerze mówiąc, już zbieram te diamenty od tych kilku minut. Zdążyłem się znudzić. Chyba wiecie co? Będę chciał teraz odpalić po prostu sobie Creative'a i zobaczyć, jak to by wyglądało, gdybyśmy spędzili teraz kolejne pół godziny szukając diamentów, bo pewnie tyle by nam to zajęło, i mieli cały stack diaksów. Więc dałem sobie cały stack diamentów, wchodzimy sobie teraz na survival i patrzcie, co się odwala. Mamy tak dużo serduszek. Jesteśmy naprawdę mega OP. Możemy kopać szybciej niż na Creative. W sensie, sekundka, patrzcie, na Creative kopiemy tak. Jak to jest wolne! Widzicie, to możemy klikać szybciej, jest lepiej, ale teraz, jak mamy tyle diamentów, możemy, słuchajcie, po prostu wszystko pożerać. Naprawdę wszystko przed nami znika. Możemy więc w ten sposób, okej, dokopać się na przykład do lawy, ale po tej lawie możemy nawet, my możemy w tej lawie pływać mniej więcej. Mamy tak dużo serduszek, one się co prawda nam nie respią od razu, ale w momencie, kiedy znajdziemy jakieś diamenty i wykopiemy, to nam one wrócą i to nawet będzie ich więcej, bo dodadzą się kolejne diamenty. Więc jest naprawdę to bardzo OP datapack. Polecimy teraz sobie do góry, słuchajcie, i damy sobie jeszcze kilka staków diamentów i zobaczymy, jak wtedy będziemy grać. Więc tak, pyk, 1, 2, 3, 4 staki diaksów, ok? 4 staki diaksów, zobaczmy, jak to wygląda. O nie! Czy wy to widzicie? Mamy tak dużo diamentów, ale kopie się jakby normalnie? Co jest grane? To jest dziwne. Chyba zgliczowaliśmy grę, słuchajcie. Ale jedno jest pewne. Mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo życia. I szczerze mówiąc, tak się nie da grać, bo to zasłania mi pół ekranu. Trzeba by klikać F1, ale to nie jest wcale wygodne, bo nie widzę tego, co mam w rączce. Więc słuchajcie, tak się grać nie da. Tyle diamentów to jest zdecydowanie za dużo, ale jeżeli znajdziecie staka, to myślę, że jesteście całkiem OP. Dobra, więc jak ci się odcinek podobał, zostaw łapkę w górę, wpadaj na mój drugi kanał Dilerek Plus i teraz na ekranie masz super 2 koks filmy. Wybierz jeden z nich i oglądaj go, jeżeli jeszcze nie widziałeś. Do zobaczenia na nim.